Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna imienia Ryszarda Kincla w Raciborzu otrzymała grant od amerykańskiej ambasady. Szczegóły w przygotowanym materiale, na który Państwa serdecznie zapraszam. Raciborska Biblioteka w zeszłym roku złożyła projekt do ambasady amerykańskiej w Polsce z prośbą o przyznanie grantu na projekt przeznaczony dla przebywających w naszym mieście gości z Ukrainy.
Wniosek był złożony w styczniu, w styczniu, lutym. W maju dostaliśmy informację, że jest świetny projekt, ale niestety zabrakło pieniędzy. Ale we wrześniu przyszła informacja, że się znalazły pieniądze, więc dostaliśmy dziesięć tysięcy dolarów, e, czyli ponad czterdzieści tysięcy złotych.
Projekt rozpoczął się w październiku zeszłego roku. Zorganizowano między innymi spotkanie z Pawłem Pieniążkiem, pisarzem i dziennikarzem. Działalność rozpoczęła kawiarenka językowa, w której spotykają się Ukraińcy z Polakami.
Rozmawiają na różne tematy, ćwiczą w ten sposób Ukraińcy język polski. Natomiast w tym roku od piętnastego stycznia prowadzimy kurs języka polskiego dla osób z Ukrainy. Wbrew temu, co mówi się, że już ewentualnie nie jest pomoc potrzebna, okazało się, że jest bardzo potrzebna, ponieważ na kurs zgłosiło się prawie osiemdziesiąt osób. Mamy teraz cztery grupy, które, których zajęcia w tych grupach odbywają się cztery dni w tygodniu, w poniedziałki, wtorki, czwartki i w soboty.
Jak dodała Małgorzata Szczygielska, zainteresowanie kursem języka polskiego jest tak wysokie, bo znajomość języka polskiego wiąże się z lepszą ofertą pracy. Kurs przeznaczony jest dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. Wniosek do ambasady został przez bibliotekę złożony już w zeszłym roku, ale nie były to pierwsze efektywne działania, dodała dyrektorka biblioteki.
Pierwszy raz też mieliśmy projekt z Erasmusa plus, czyli mogliśmy się dokształcać poza granicami kraju za pieniądze unijne. A i ten projekt z Erasmusa i to, że odwiedziliśmy biblioteki w Finlandii, zobaczyliśmy, jak oni pracują z uchodźcami, tak nas natchnął, żeby coś więcej zrobić dla Ukraińców i dlatego złożyliśmy wniosek o grant w ambasadzie amerykańskiej.
Jak wspomniała Małgorzata Szczygielska, ambasada amerykańska wspiera wszystkie działania, które mają na celu rozwój demokracji, pomoc uchodźcom czy pomoc grupom etnicznym. W ramach projektu oprócz kursu i kawiarenki biblioteka zakupiła podręczniki do nauki języka polskiego i książki ukraińskie, a dwudziestego pierwszego lutego odbędzie się spotkanie z Borysem Tynką, przewodnikiem po Ukrainie. To Polak, który jako jedyny ma certyfikat przewodnika po strefie czarnobylskiej. Tematem spotkania tym razem będzie Odessa.